Za komuny siedziałem w osiemdziesiątych latach. Naprawdę było coś innego. Inne jedzenie było, inne, jak to się mówi, szamka była inna, a teraz jest popsuta wszędzie. Po całej Polsce jeździłem i wiem, w Bydgoszczy, w Sieradzu, w Toruniu, yy, w Sielcach, w, w tym, w Potuli, no, w Mielęcinie, no daj spokój.
Powiedz mi, powiedz mi, jak sobie więźniowie organizują życie? Chodzi mi o tych więźniów, którzy no, wiedzą, że będą siedzieli bardzo wiele lat.
Tak,
Właściwie jakoś trzeba sobie tak to życie zorganizować, żeby po prostu jakoś żyć.
tak, ale słuchaj, każdy do serca to bierze, przykładowo na dziesięć lat czy na piętnaście lat, on sobie ten układ w głowie sobie tak poukładał, że on musi tyle wytrzymać. Bo tak naprawdę, jakby wiesz co, wiedział, że ja wyjdę za trzy dni czy za cztery dni, to by zwariował. Można tam kota dostać.